Jest to wspólnota oczywiście istniejąca w Kościele Rzymskokatolickim, przyjęta przez wielu biskupów, kapłanów. Jan Paweł drugi powiedział o orędziu, że to jest piękne. W naszej wspólnocie na kanale YouTube ten kanał nazywa się Dom Małych Dusz. Kiedy wpiszemy Dom Małych Dusz, można znaleźć to nasz nowy kanał. Założyliśmy ten nowy kanał po to, żeby pokazywać, no tak dawać relacje z tego, co dzieje się w naszej nieruchomości, jakie mamy plany, co zostało wykonane, co jest jeszcze do zrobienia. Stowarzyszenie Legion Małych Dusz kupiło tą nieruchomość, jesteśmy prawnymi właścicielami, mamy akt notarialny, także już to jest nasza własność. I teraz właśnie, co dalej, jakie mamy plany, zamierzenia, co dalej z tą nieruchomością. Otóż witam serdecznie na naszym kanale wszystkich, którzy chcą słuchać, chcą zgłębiać tajemnicę Bożego Miłosierdzia, Bożej Miłości. Moi drodzy, dzisiaj kilka takich uwag organizacyjnych, spraw organizacyjnych związanych z Legionem Małych Dusz i z naszym projektem nieruchomości Domu Małych Dusz. Na początku chciałbym powiedzieć kilka słów o naszej wspólnocie, kto należy do naszej wspólnoty, jak widzimy naszą wspólnotę Małych Dusz, a później powiem kilka słów takich organizacyjnych o Domu Małych Dusz, o naszej nieruchomości, o tym projekcie, który mamy. Wspólnota Legion Małych Dusz, moi drodzy, przede wszystkim to jest wspólnota, która chce, są osoby, które chcą żyć Ewangelią, chcą przyjąć Jezusa jako Pana i Boga swojego, służyć Mu, chcą żyć według Ewangelii. I to są osoby, które chcą słuchać czy czytać orędzie miłosiernej miłości do małych dusz i żyć według tych słów, według ducha, który nam Jezus przekazuje tutaj przez to słowo orędzia miłości miłosiernej. Oczywiście są osoby, które już od lat czytają to orędzie i żyją tym duchem, a są osoby, które dopiero niedawno poznają, czy może w tej chwili dopiero poznajesz, co to jest Legion Małych Dusz, czy orędzie Miłości Miłosiernej. Legion Małych Dusz w Belgii istnieje już od, powiedzmy, lat siedemdziesiątych. I obecnie jest, obecny, jest teraz obecny na wszystkich kontynentach świata, w wielu krajach świata, szczególnie jest mocno rozwinięty w Ameryce Łacińskiej. Jest to wspólnota oczywiście istniejąca w Kościele Rzymskokatolickim, przyjęta przez wielu biskupów, kapłanów. Jan Paweł drugi powiedział o orędziu, że to jest piękne. Zachęcał do czytania życia według słowa orędzia Miłości Miłosiernej.
W Polsce, no jakoś tak się czuję, ja jestem powołany, czułem się powołany przez Jezusa do zaangażowania się w to dzieło i próbuję to robić. Może nieudolnie, próbuję to robić już od dwudziestu pięciu lat, czyli Legion w Polsce, możemy powiedzieć, że istnieje dwadzieścia pięć lat. Istnieje w wielu grupach, wspólnotach, można zobaczyć na naszej stronie internetowej małe dusze kropka p l, gdzie jesteśmy, w jakich parafiach, jak jesteśmy zorganizowani. To już istnieje dwadzieścia pięć lat nasza wspólnota, w związku z tym w większości są to osoby starsze, w podeszłym wieku, część z tych osób odchodzi. I myślę, że teraz jest taki czas jakby prze, przemiany, zmiany pokoleń. To są jedne osoby, które właśnie trwają od lat już w Legionie Małych Dusz, ale teraz od dwóch lat również Orędzie Miłości Miłosiernej jest na kanale YouTube Ku Bogu, czy również można je słuchać na naszym kanale Moc Miłości Miłosiernej w naszej słabości. I tak jak widzę, część osób, no dosyć spora część, poznaje Orędzie Miłości Miłosiernej. Pierwsza część, pierwszy odcinek orędzia na kanale Ku Bogu ma tam około siedemdziesiąt tysięcy wyświetleń. Oczywiście osób będzie odpowiednio mniej, ale i tak to jest bardzo duża liczba, uważam, dosyć pokaźna. No oczywiście już następne odcinki mają mniejsze ilości wyświetleń, ale tak widzę systematycznie to jest tak tysiąc trzysta do tysiąc siedemset wyświetleń ma odcinek. No ile tych osób jest, to oczywiście jest mniej, ale ufam, że jest to dosyć spora liczba osób, które słuchają, są zainteresowane orędziem Miłości Miłosiernej. W związku z tym, jeżeli ktoś chce słuchać orędzia, czyta orędzie, no to już przede wszystkim przechodzi jakiś tam proces formacji. To możemy powiedzieć, że osoby, które chcą żyć zgodnie z duchem orędzia, no to właśnie już należą do wspólnoty Legionu Małych Dusz w takim szerszym znaczeniu, bo jeżeli ktoś już tam później bardziej chce się zaangażować, no to już powiedzmy tworzy wokół siebie taką wspólnotę, czy składa akt ofiarowania miłości miłosiernej po roku formacji jest przyjęty. Ale możemy powiedzieć, że ta wspólnota szerzej to są osoby, które czytają orędzie, żyją zgodnie z duchem orędzia miłości miłosiernej. I ufam, że spośród tych osób, które słuchają orędzie, będą osoby, które będą chciały się bardziej zaangażować w dzieło małych dusz, które będą chciały głosić to orędzie, dalej przekazywać, czy tworzyć właśnie wspólnoty Legionu Małych Dusz w tamtych miejscach, gdzie są, gdzie, gdzie mieszkają, aby takie wspólnoty, oby powstawały takie wspólnoty. Do tego zachęcam, ale ufam, że część tych osób może będzie chciała się z nami skontaktować. Zapraszamy do tego i być może Ciebie też Jezus powołuje do tego, żeby żyć we wspólnocie Legionu Małych Dusz, w tej nieruchomości, którą zakupiliśmy. Ufamy, że ona będzie się rozwijać i będzie służyła Legionowi Małych Dusz. Ufam, że spośród tych osób, które słuchają orędzie, część z nich będzie chciała z nami się kontaktować właśnie, czy mieszkać w tym domu i posługiwać miłości miłosiernej według ducha orędzia. I tu już, kochani, doszliśmy do drugiej części mojej wypowiedzi, którą chcę skoncentrować na nieruchomości Legionu Małych Dusz, którą kupiliśmy w grudniu. Nieruchomość, jest to stara szkoła, trzydzieści lat już nieużywana. No, jak ta nieruchomość wygląda, co to jest, można zobaczyć to na dwóch poprzednich naszych odcinkach, które już są zamieszczone. W ogóle powstał nowy kanał w naszej wspólnocie na kanale YouTube. Ten kanał nazywa się Dom Małych Dusz. Kiedy wpiszemy Dom Małych Dusz, można znaleźć to nasz nowy kanał. Założyliśmy ten nowy kanał po to, żeby pokazywać, no tak dawać relacje z tego, co dzieje się w naszej nieruchomości, jakie mamy plany, co zostało wykonane, co jest jeszcze do zrobienia, żeby łatwiej te informacje było można znaleźć. Dlatego mamy ten drugi kanał i na tym kanale już są dwa filmy, które nam pokazują, jak ta nieruchomość wygląda, co tam jest, co tam trzeba zrobić. Kto chce, to zapraszam, żeby zobaczyć te dwa filmy, informacje na temat nieruchomości naszej wspólnoty. Możemy nazwać całe to dzieło projekt Nieruchomość Legionu Małych Dusz. I teraz kilka spraw takich organizacyjnych, konkretnych. Otóż, no jak już powiedziałem, Stowarzyszenie Legion Małych Dusz kupiło tą nieruchomość, jesteśmy prawnymi właścicielami, mamy akt notarialny, także już to jest nasza własność. I teraz właśnie, co dalej, jakie mamy plany, zamierzenia, co dalej z tą nieruchomością. Otóż co należy zrobić? No, w tej chwili należy zrobić projekt tej inwestycji, projekt tej nieruchomości.
No i ten, ten budynek spróbow- będziemy próbowali adaptować na nasze, na nasze potrzeby. I jeżeli będzie projekt wykonany, plus warunki zabudowy, które już mamy, i z tymi dokumentami będę chciał udać się do starostwa i uzyskać pozwolenie na budowę czy na adaptację tego budynku do naszych warunków. To jest podstawowa tutaj sprawa, podstawowa rzecz. No i jeżeli będą fundusze, jeżeli będzie taka możliwość, oczywiście tempo tych prac zależy też od funduszy, od tego, na ile osób będzie tak czuło się pociągniętych do tego dzieła, będzie widziało, że to jest potrzeba takiego dzieła i jeżeli będą fundusze, to w następnej kolejności też chcemy zrobić ogrodzenie. Ono tam jest od wielu lat, ale wymaga na pewno od nowa zrobienia tego ogrodzenia i chcemy również uporządkować teren. Teren wymaga porządkowania, tam przycięcia wielu krzewów, no uporządkowania w ogóle, żeby tam dotrzeć z każdej strony do tego, do tego terenu. Także to uporządkować, żeby można było zająć się remontem tego, tej nieruchomości. To są takie plany na chwilę obecną, na, na dzień dzisiejszy. No jak będzie, to Pan Bóg wie, oddajemy wszystko Bożemu miłosierdziu, ufamy również Wam w jakiejś Waszej takiej hojności. I tutaj ważna sprawa jest, to już powtarzałem, że powtarzam, że to oczywiście to, co chcemy zrobić, to przekracza możliwości kilkudziesięciu osób, to musi być co najmniej kilkaset osób czy więcej. I jeżeli będziemy właśnie angażować się, oczywiście prosimy o modlitwę, ale również jeżeli ktoś ma możliwość zaangażować się finansowo, za każdy dar serdecznie składamy podziękowanie, Bogu dziękujemy. I tu ważna sprawa, jeżeli te dary nasze będą systematyczne, są takie osoby, które składają systematycznie dary, darowizny naszą wspólnotę, nasze dzieło, nieruchomość. Te dary są różne, niektórzy piętnaście złotych, niektórzy sto złotych, niektórzy trzysta złotych, systematycznie co miesiąc wpłacają. No można to zrobić łatwo w banku, zrobić zlecenie comiesięcznej wpłaty, no ile kto może, no i kto widzi możliwość comiesięczne wpłaty i to wtedy jakoś tak nie angażuje nas, a może to być automatycznie robione, jeżeli ktoś oczywiście chce i widzi potrzebę wsparcia naszej nieruchomości. Jeżeli te wpłaty będą systematyczne i będzie nas wiele osób, to wtedy będziemy mogli dalej prowadzić remont, prowadzić tą nieruchomość, odbudowywać, żeby mogła służyć Jezusowi, Maryi, żeby mogła służyć Bożemu miłosierdziu i nam wszystkim. Za wszystkie dary, które już są złożone, serdecznie składam Bóg zapłać. Taka prośba, żeby dopisywać W przekazie, jeżeli mamy przekaz czy przelew, to napisać na cele statutowe Stowarzyszenia, cele statutowe Stowarzyszenia Legion Małych Dusz. To tak da dwa porządku. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo proszę, piszcie te pytania, postaramy się na nie odpowiadać, postaramy się właśnie na tym kanale Dom Małych Dusz no, dawać relacje z tego, co dalej zostało zrobione, chociaż teraz to też taki czas trochę dla mnie trudny, bo jest kolenda, dlatego też będę w pewnym sensie wyłączony z tej aktywności dla małych dusz, bo kolenda no to jest taki czas bardzo wymagający i pochłaniający dużo czasu, energii, także niewiele jest możliwości, żeby cokolwiek innego jeszcze zrobić, ale to trwa, no myślę, że miesiąc, może troszkę więcej i później, jak Bóg da, zobaczymy, co dalej będzie można robić. Jeżeli będą możliwości finansowe, to będziemy starali się dalej tą budowę prowadzić. Za wszystkie modlitwy, ofiary składane, serdeczne Bóg zapłać, szczególnie ofiary waszego modlitwy, waszego cierpienia, bo to właśnie jest ten duch Teresy od Dzieciątka Jezus. Ona też modliła się, ale cierpiała wiele, składała dary Bogu, prosząc o miłosierdzie, o ratunek dla tych, którzy no, są z dala od Boga, sobie nie radzą, są w zagrożeniu utraty życia wiecznego. I to jest taki cel, modlitwa za innych, za Kościół, wspomożenie, właśnie prośba o miłosierdzie. Tego trzeba bardzo i trzeba bardzo, żebyśmy odnajdywali się ci ludzie, którzy chcą, my, którzy chcemy właśnie głosić miłosierdzie, abyśmy się wspierali, mogli się odnaleźć i wtedy razem no, budować to, uważam, wspaniałe dzieło, dzieło Legionu Małych Dusz. To dzieło powstało gdzieś tam w sercu miłosiernego Boga. Niech Matka Boża ma nas w opiece, niepokalane serce Maryi niech chroni Ciebie i mnie, cały Legion Małych Dusz. Obyśmy trwali razem, oby Jezus otrzymywał chwałę większą. Niech Pan Bóg błogosławi. A jeżeli będą jakieś pytania, uwagi, to proszę pisać poniżej w naszych tam zapytaniach. Wszystkie dane do, do przelewu będą na końcu filmu, czy są pod filmem, można znaleźć w opisie filmu krótka informacja i oczywiście tam są też dane do, do przelewu, jeżeli ktoś widzi takie, ma takie pragnienie, to serdeczne Bóg zapłać za wszelki dar, za wszelkie od, taką pozytywną odpowiedź na to słowo, które mówię. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę i jednoczymy się w modlitwie, trwamy razem, jesteśmy razem. To jest dzieło małych dusz, dzieło Bożego Miłosierdzia. Trwajmy razem w Jezusie, a ufam, że Będzie czas, że mogli, będziemy mogli też wspólnie się widzieć, rozmawiać i wspólnie podejmować dalej to dzieło, organizować to dzieło dalej już. Kiedy będzie to miejsce, to będziemy się dużo łatwiej też pewne inicjatywy wypełniać, wypełniać to, co Jezus chce od nas w orędziu miłości miłosiernej. Kiedy będą ludzie, którzy są zaangażowani, tego na pewno potrzebujemy też osób, którzy chcą się zaangażować w to dzieło, bo jak mówię, są teraz w tej chwili w dużej większości starsze osoby. Na pewno potrzebujemy osób w średnim wieku, młodszych, którzy by chcieli zaangażować się w to dzieło, chcieli, aby to nabrało rozpędu, rozmachu, abyśmy mogli docierać do innych ludzi właśnie przez głoszenie Słowa Bożego, przez rekolekcję, przez posługę ludziom ubogim też duchowo, w sensie duchowo, bo stracili wiarę, stracili ufność Boga, nie znają Boga. To jest takie ubóstwo, bieda duchowa, którą trzeba no, jakoś tak zagospodarować, przynieść im dobrą nowinę, przynieść Jezusa i właśnie Jezus wtedy czyni cuda. Tego jesteśmy świadkami. Niech Matka Boża nas wszystkich ma w opiece, niech Pan Bóg wszystkim Wam błogosławi, Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia następnym razem. Bardzo dziękuję za to, że jesteś, że jest, modlisz się, ufasz, że trwasz przy nas, że słuchasz orędzie miłości miłosiernej. Niech Pan Bóg wszystkim wynagrodzi i chroni i prowadzi. Amen.